Ej, siemanko!
Siema!
Witamy was w kolejnym piłkarskim vlogu numer 21. Dzisiaj wyruszamy na...
Meczycho Wisła Płock kontra Motor Lublin. Jesteśmy teraz no w takiej nietypowej scenerii. Miał być urbex, ale chyba nic z tego nie będzie.
Ale nic z tego, okazało się, że lipa.
Tak.
Z nami w końcu po dłuższym czasie Fornal TV dołącza do piłkarskich vlogów z powrotem, bo go trochę kawałek nie było, chyba z dwa filmy, tak? Czy tam trzy?
Dokładnie, no.
No i liczymy na zwycięstwo naszego motoru. Jesteśmy ciekawi, jak w ogóle będzie wyglądała kwestia ze stadionem, jak to w ogóle będzie wyglądać, bo to jest nowy stadion.
Tak. A tym bardziej idziemy pierwszy raz na akredytacje prasowe.
No to zapraszamy was do oglądania.
Nara.
Co oni robią?
To by musiał się teraz cud zdarzyć.
Koniec.
Igrzyska?
Gdzie ty, Fornal?
My niestety zrobiliśmy zbyt mało, żeby wygrać to spotkanie, ponieważ uważam, że stać nas na zdecydowanie więcej pod kątem stworzenia sytuacji bramkowych. Dzisiaj było zdecydowanie za mało. Były dwie bardzo dobre. Mam tu na myśli strzał Kamila Wojtkowskiego, gdzie nie zdążyliśmy dobić po wypluciu piłki przez bramkarza i sytuację zaraz na początku drugiej połowy. Nie dopuszczaliśmy też Wisły do zbyt wielu takich konkretnych sytuacji, natomiast piękna bramka zdecydowała o tym, że to Wisła dzisiaj cieszy się ze zwycięstwa. A uważam, że w momencie, kiedy straciliśmy bramkę, nie byliśmy na tyle konkretni, aby spróbować odrobić tę sytuację. Chcieliśmy zagrażać bramce, zmieniając ustawienie na 3-5-2, dając trochę więcej zawodników do wypełnienia pola karnego i chcąc uwalniać piłkę na boku, chcieliśmy wygrywać te piłki w pole karne. Natomiast nie realizowaliśmy tego planu, byliśmy zbyt nerwowi z piłką, nie uwalnialiśmy jej i to spowodowało, że nie mogliśmy złapać rytmu, a Wisła dobrze nas z niego wybijała. Także uważam, że w ostatecznym rozrachunku max zasłużyliśmy na remis. To było zbyt mało, żeby to spotkanie dzisiaj wygrać i jeżeli chcemy dalej liczyć się w walce o najwyższe cele, musimy być bezwzględni w ostatnich trzech spotkaniach. Musimy pokazać, że chcemy wydrzeć te baraże.
Siemano już po meczu. Niestety, jak było, tak było.
No.
No Motor przegrał 1-0, ale to był jeden z pierwszych meczów od dawna, w którym stwarzał bardzo mało sytuacji. Ile tam? Z kilka dosłownie
Dwie naliczył nawet.
przez cały mecz, a tak to zawsze jak nawet Motor przegrywał, to stwarzał tych okazji o wiele więcej niż 2 czy 3.
No
Więc wujku, co tam ten dodasz do komentarz?
No ogólnie bardzo mało, tak jak bardzo mało tych okazji przybramkowych. Finalizacja też szwankowała. No i ogólnie taką widać, że środek pola był ogólnie zdominowany przez przeciwnika. Bardzo dużo piłek przez skrzydła, że pomimo grania czasami piłki do środka, to i tak głównie przez skrzydła grali. No ale no liczę, że zinkasujemy 3 punkty ze Zniczem Pruszków w kolejnym meczu.
Nie możemy tak naprawdę teraz żadnego meczu przegrać według mnie, co nie? I teraz każdy punkt już się będzie liczył, bo ile zostało? 3, ile? 3 czy 4?
3 spotkania
3 spotkania tylko.
No, coś takiego, ale to jest no niesamowity ścisk no, w tabeli pierwszej lidze, więc wszystko będzie grane do, no dokładnie, w ostatniej kolejce się wszystko okaże, tak samo jak w poprzednim sezonie też w ostatnich sekundach się okazało, kto był w barażach, kto nie był.
w tabeli ostatniej kolejki.
Ale oby tak nie było właśnie, żeby w ostatnich sekundach.
No.
Ale w tym meczu tak myślałem, że to właśnie będzie tak 1-0 albo 1-1. Tak się spodziewałem właśnie.
Dobra, więc co? Więc bez przedłużania lecimy do kolejnego piłkarskiego vloga.
Słuchajcie, widzimy się w Rzeszowie już niedługo.
<laughs>
W następnym tygodniu bez filmu, ale wynagrodzimy wam to pięknymi filmami. Zobaczycie, jakie będą krajobrazy też.
Tak, dokładnie.
Dobrze.
Naura.
Żegnamy was, Fornal TV i my. Cześć!